Możecie sobie w kostkę pokroić, jak chcecie. Także wybór jest dowolny, ale ja robię właśnie tak wzdłuż. No i teraz bierzemy sobie tą musztardę, tak jak już Wam mówiłem. Ja tutaj używam taką horcicę, jeżeli dobrze to wymawiam, ale można użyć jak najbardziej i nawet, co niektórzy śląscy kucharze właśnie mówią, żeby użyć musztardy normalnie zwykłej, takiej sarepskiej. No i tą musztardę musimy wysmarować jakby na tym całym płacie tego naszego mięsa. Ja tam użyłem jakieś takie około dwie łyżeczki, takie dość czubate tej musztardy. No i teraz te wszystkie składniki po kolei układamy. Chlebek, ogórek, cebulkę, boczek. Zależy, ile Wam się tam tego wszystkiego zmieści, to możecie tak sporo tam tego wszystkiego naładować tutaj do tego naszego zrazu. Ten zraz będzie taki mniejszy, bo jest mniejszy kawałek tego mięsa. Także jak widzieliście, ułożyłem te składniki, te boki zawinąłem do środka, no a potem zawijam całość w taki ładny zrazik. Ta nasza musztarda też jest takim jakby klejem tego wszystkiego, który tak nam fajnie tutaj tego zraza skleja. Można powiedzieć, że zawijamy takie zrazy jak taki gołąbek, można powiedzieć. Tak jak liść gołąbka. Tak samo, identycznie. Tylko nie używamy liścia, tylko używamy mięsa wołowego. No i teraz tak, taki zraz, bierzemy taką nitkę. Najpierw tą dłuższą część owijamy dwa razy, a następnie na tych krótszych owijamy całość dookoła, tak jak teraz Wam pokazuję, i na samym końcu zawijamy gdzieś 2-3 razy i obcinamy, zawijamy te końcówki. Nic tutaj, można powiedzieć, nie zawiązujemy. Będzie nam później prościej do odwiązywania tego naszego zrazu. Także tu już mam przygotowane dwa takie zraziki, czy tam rolady. No i znowu tak samo, po prostu trochę więcej, trochę inaczej. Także jak Wam się tutaj ułoży tych składników, czy więcej, czy mniej, to się tym nie przejmujcie. Ale starajcie się, żeby wszystkiego mniej więcej było dołożone tutaj do tego naszego mięsa, do tego naszego zrazu, czy tam rolady. No i teraz tak, zawijamy boki, no i teraz zawijamy całość. Ten to już tutaj jest taki, można powiedzieć, dość duży. I tutaj go ciężko tutaj zawinąć, ale starajcie się, żeby te właśnie składniki były równo rozłożone w środku. No i znowu sznureczek, jeszcze raz Wam pokażę, czyli najpierw ta